Siemano, siemano, glitch na Expa Fortnite, zostaw łapę, zostaw suba, kiedy jesteśmy na mapie, lecimy sobie tutaj do tego miejsca. Cyk, biegniemy sobie tutaj. I w tym oto miejscu robimy sobie dowolny taniec. I teleportuje nas, tutaj podchodzimy do tego. <clears throat> I tutaj wpisujemy kod 7876, klikamy Enter w tym miejscu. Wchodzimy sobie do teleportu, bierzemy sobie cyk grappler i lecimy sobie teraz cyk tutaj na dół. Cyk na dół, lecimy sobie teraz tutaj cyk do góry, lecimy tutaj i w tym miejscu mamy Insane XP, to sobie przeszukujemy, lecimy sobie teraz tutaj cyk do góry, pyk i w tym miejscu, na tym rogu mamy Insane XP, to sobie przeszukujemy, lecimy sobie teraz tutaj, lecimy sobie do środka tego budynku, lecimy sobie tutaj na ten róg, cyk, wchodzimy tu, wchodzimy tu i tu mamy Secret XP, za to również dostajemy expa. Ja dziękuję za film, do zobaczenia w kolejnym odcinku, no i co, cześć!